Siemano, z tej strony Trean. Dzisiaj to jest kolejny odcinek z Wyperem Epic Jump Map.
Butter Edition.
I no właśnie. To
I kontynuujemy.
no właśnie.
Kolejny raz. <laughs>
<laughs>
Dobra, emocje są, sięgają zenitu, że tak powiem.
No właśnie.
I my sobie ciśniemy tym parkurem dalej. To dobra, tutaj na dół. Jesteś, a dobra, jesteś, jesteś. Teraz tak. To tam jest na dole, a tam na dole byliśmy. No dobra, no to tutaj, tutaj, tutaj. Kurczę.
Dobra. To idziemy dalej.
No. You're finally heading to the Butter Island. Wreszcie kierujesz się do y, Maślanej Wyspy.
Czekaj.
Chodźmy do y, Wyspy Maślanej. Dobra. You don't... Posuń się. You don't need to use a speed potion anymore. Dobra. Drink that milk and leave all the potions in that chest.
Ja to idziemy dalej.
Ja nie mam żadnych potionków, więc y, nic nie muszę zostawić. I lied. That's not the Butter Island.
Mm.
It's the Half Butter Squid Island. Kłamałem, to nie jest Butter Island. To, ta mapa to jest, to jest jeden wielki troll.
<laughs>
To, to mnie rozwala.
Dobra, no to... Kurczę.
Kurczę. Rzeczywiście potionków nie potrzebujemy, kurde. No, no to ty trolling mnie rozwala.
No weź wyłącz Creative'a.
Nie mam creative.
Nie masz, bo ja ślepy nie jestem. Kurczę. Z W?
Dobra.
Dobrze, już jestem, przepraszam za to.
To nie przerwałeś nagrywania?
Nie.
Mm, dobra. <coughs> Kurczę, tu nie mogę wskoczyć.
Jezu, nie mogę w ogóle skoczyć. Nigdzie.
No dobra, no to kontynuujemy cały czas.
No! Dlaczego mam game moda?
Oczywiście zachęcam Was do y, wbijania na mój kanał. Y, możecie sobie tam zamówić interko, y, albo layoucik, banerek, miniaturkę. Oczywiście za cenę subskrypcji. W sensie takim, że trzeba mieć przynajmniej powyżej osiemdziesięciu subskrypcji, aby takiej usługi, y, aby taką usługę otrzymać. Oczywiście osiemdziesiąt subskrypcji, mam nadzieję, że nikomu to nie przeszkadza.
Dobra, już doszłem.
Jeśli przeszkadza, to sorry.
Wow.
Czekaj, ja się tepnę, jeśli
Fajna rzecz.
sześć, pięć, to, cztery. No dobra, jest. Co my tu mamy? Uuu, złote jabłuszka. Ja sobie trochę ich wezmę. No i dobra, no i jedziemy dalej. Jest! Jest! Jakie szczęście!
Tutaj musieliśmy w ogóle skoczyć. O no!
Ja, ja spadłem, co nie? I jedną kratkę byłem od ziemi.
Chodź tu.
Jedną kratkę. W wodzie wylądowałem.
To będzie...
Szczęście.
Musimy do tego skoczyć.
Ło, ale szybko regeneruje życie. To coś. Gdzie ty jesteś?
No tu trzeba.
Ta mapa mi przypomina motywy z Mario.
<laughs> No właśnie.
No bo takie rury w ogóle.
Chodź tu.
Może, może tak, taki był zamiar twórcy mapy. Ale nie. Niczego.
A jakie to fajne! Skocz.
O lol. Aha, bo tam jest miksturka.
Nie biorę tego nawet, bo mam tego sporo.
Ja też. Ja odłożyłem pustą ten.
That was the pretty, that was pretty epic, wasn't it? To było dość epickie. Czyżby?
Tutaj.
No dobra.
Gdzie my mamy iść?
Kurczę.
Co?
Czekaj. E, tam? Chyba wiem. Tylko musimy to najpierw pierw trzeba przejść.
Znalazłam. Karty. Kurczę.
Oczywiście za wszystkie szumy w tle przepraszamy.
No. Aha, i tam. Dobra, wiem już.
Bardzo przepraszamy za głosy w tle.
Zaraz wracam. Jezus! Dobrze, już jestem.
Wiesz co, lepiej będzie, jak będziesz y, robił przerwy, to y, y, ten rób przerwy też w nagrywaniu, bo potem to tak dziwnie wychodzi, wychodzi trochę. Dobra, jestem już u góry. O, ciasteczka.
Ale mnie zle...
Majestic Checkpoint. Kurczę. Ło, ale mnie zlagowało.
No dlaczego nie mogę... O, ciastka.
Lol. Ale odrzuciło. No dobra. O, łódeczki.
Ło! The fuck? No dlaczego jeszcze tego nie zebrałem? Ale lagi są tu.
Wiem. No ale czego się spodziewać po szybko zrobionym serwerze Hamachi?
No. Dobra.
Zresztą wszystko dla, wszystko dla widzów. Czekaj chwilę. Sensytywność dwadzieścia.
No nie mogę skoczyć. No to muszę game moda na chwilę.
Ja już jestem, ja płynę już łódką.
To byś poczekał może.
Już trochę, już trochę <laughs> daleko jestem.
Jezu, ale lagi są.
No dobra. Dobra.
Ty w miejscu jesteś?
Nie, właśnie.
To ja mam lagi, nie?
Przed chwilą byłem w miejscu. A. No to dobra, no to y, kolejna nagła przerwa będzie, niestety.
O, już dobra jest, jak widać.
Z mojej strony. No to sorry, ale zaraz wracam.
Dobrze. To my kontynuujemy dalej. Dobra. O! O Jezusie. Prawie żebym spadł.
No dobra. Gdzie ty jesteś? Aha, tutaj.
Kurde.
Nie, ja, ja nie mam siły. Po, po co łódkami? Po co?
No, żeby rozrywka była.
Serio?
O! Oh my god.
Jezus Maria.
Po to łódka.
Item... Itemy znowu stracone. Boże święty. I gdzie to jest? Aha, tutaj. To chłopie Survival Games tutaj mają.
<laughs> O Jezus. Głupie reklamy.
Tak to już jest. Nie wiem czemu, ale w Minecrafcie jeden, jeden pięć dwa wszystko mi się nie podoba prawie. Itemy, jak zginiecie, rozrzucają się do nawet sześćdziesięciu kratek od ciebie. Jaki to ma sens? Serio.
Już potionów nie mam żadnych.
No ja w ogóle nie miałem. No dobra.
Mm.
Dobra.
Okej. No to tak.
Chodź do tej takiej wieżyczki.
Mm. Aha, tu. Idę, idę, idę. Nie no, ale serio, te villagersy mają tutaj S G. Aha, i tutaj...
I tu chyba będziemy już kończyć ten part.
No, chodź tu na drzewo. Po prostu.
Dobra.
Już z tego drzewa skończymy.
Dobra. Więc...
Yy, więc my się z wami żegnamy. Znowu mój standardowy tekst. No ale cóż. Więc yy, mówili do was Wyper i Trojan. Dzięki, cześć i narka.
Narka.